Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnym odcinku z serii Moja opinia seriali animowanych zagranicznych. Jedną recenzję Ameryk... Tak, jest to pierwszy odcinek trzeciej serii. Jak wiadomo, jedną recenzję kreskówki Ed, Edd and Eddy, u nas w Polsce Ed, Edd i Eddy już robiłem dawno temu, w dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Aczkolwiek zawierała tylko se pierwsze cztery sezony. Recenzowałem tylko pierwsze cztery sezony. Stworzenie nowej recenzji. Oczywiście dam, no, zrecenzuję też te dwa ostatnie sezony. Już oglądałem cały serial, no prawie cały. Jeszcze zostały mi do obejrzenia już tylko odcinki specjalne i film pełnometrażowy. Dlatego dzisiaj będę rozmawiał o tej kreskówce. Zatem serial Ed, Edd and Eddy w Polsce Ed, Edd i Eddy to kanadyjsko-amerykański serial animowany produkowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewiątego przez Danny'ego Antonucciego w studiu Akal Cartoon i Funbag Animation Studios i Jenson Entertainment. Cartoon Network Studios nie, bo nie była produkowana w tym studiu. Opowiada o przygodach trzech chłopców o wspólnym imię, w różnych zdrobnieniach o wspólnym imieniu Edward, którzy za wszelką cenę starają się zdobyć pieniądze, aby zakupić na łamiszczęki. Zwykle przekręty kończą się niepowodzeniem, ale czasem im się może udać. Tak. Oprócz Edków inne postacie, które występują, to Sara, siostra Eda, młodsza siostra Eda, jego najlepszy, jej najlepszy przyjaciel Jimmy, Kevin, nienawidzący Edków Naz, która jest e kobietą, blondynką, którego prawie wszyscy chłopacy się podkochują, poza Rolfa i Jimmy'ego. Rolf, no dobra, ten co pochodzi, jest synem pasterza i pochodzi z europejskich krajów chyba.
No dobra, siostry Ochytki, którzy za wszelką cenę chcą pocałować Edków i jeszcze Johnny, two by four, który jest ze swoim przyjacielem Deską, która ma namalowaną twarz. Jeśli chodzi o ten serial animowany, sam serial animowany nie prezentuje, nie jest jednym z moich ulubionych seriali. No dobra, animacja prezentuje się świetnie, chociaż w pierwszym sezonie nie była tak dobra. Trochę była kiepska, ale była znacznie lepsza niż animacja w sezonie pierwszym SpongeBoba. Na szczęście się poprawiła w drugim sezonie i była tutaj animacją, którą najbardziej znam i wolę no tą animację, bo tutaj e, kreska była lepsza. Animacja w ostatnich dwóch sezonach też jest świetna, choć nie aż tak jak od drugiego do czwartego, choć może nawet być lepsza niż z pierwszych czterech sezonów, ale wolę tą od drugiego do czwartego. Wiele najlepszych odcinków, takich jak Edotykalni, Odloty w krainie fantazji, Klub Eda, no dobra, Smutny blues małego Eda, Eda podróż w czasie, Zakład, jeden plus jeden równa się Ed, Ed do wynajęcia, Narodziny Gwiazdy, mój ulubiony odcinek i wiele innych. Choć zdarzały się nawet też najgorsze odcinki, takie jak Glinka Słodycz Zemsty, Zdjęcie, chyba mój najgorszy odcinek z całego serialu, Kozioł Ofiarny, Ohydne Rendezvous, Pół żartów, pół, pół żartem, pół serio, Maskotka, Man, Mania Czystości, Miasto Ed, Dobrze, Źli i Ed, Bajki, Bajeczki i wiele innych. Muzyka jest no bardzo chwytliwa, a piosenka przewodnia tego serialu jest bardzo dobra. Choć nie ma słów, bardzo jest chwytliwa do ucha, brzmi tak. No dobra, bardzo mi się ta kreskówka podobała. No wiele świetnych postaci też. Takich jak Ed, Chudy Ed, moja ulubiona postać, Eddie, Johnny, two by four, Kevin, którego nie lubię go niezbyt, Jimmy, która też jest złą postacią dla mnie, Rolf, Naz i wiele innych, choć bywają też złe, takie jak Sara, nie lubię jej, najgorsza postać z całego serialu i siostry Ochytki. Drugie moje najgorsze postacie.
No dobra. Nie jest to niestety jeden z moich ulubionych seriali, no tego serialu. No dobra, atmosfera i humor są bardzo dobre. Natomiast no, aktorstwo głosowe jest w większości na wysokim poziomie, choć polski dubbing nie, no, nie jest tak dobry jak polski dubbing Ludwiczka lub Pingwinów z Madagaskaru. Bo często są, zdarzają się błędy w, błędy w tłumaczeniu, na przykład postać mówi złym głosem i tak dalej. Nawet drugi głos Jimmy'ego jest okropny i nie do zniesienia. No dobra. No dobra. Jak wiadomo, te, podsumowując, serial animowany, no na minus, no, no niestety, może na minus kilka złych odcinków, ale ja już to wymieniałem i Sara i Ohydki są niesympatyczne. No, no serial no, miał spadek w ostatnich dwóch sezonach. Sflandry, postacie stały się flandryzowane, zwłaszcza flandryzowano Ediego, stał się okropną postacią. Ed i Chudy Ed w mniejszym stopniu, ale wciąż były dobrymi postaciami. No, jest no zbyt wiele odcinków, a podsumowując, serial animowany jest bardzo dobry pod każdym względem, no, pod prawie każdym względem. No niestety nie jest to jedna z moich ulubionych seriali animowanych Cartoon Network, jak i w historii. I tak lata dziewięćdziesiąte miały znacznie lepsze kreskówki jak SpongeBob Kanciastoporty, to jest głównie znany nowemu pokoleniowi. Ale sam serial wciąż jest możliwy do ponownego obejrzenia w większości. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.